Cześć, w dzisiejszym przedtem unboxingu będą petardy FP3. Petardy te kupiliśmy niedawno temu w hurtowni. Są one dosyć głośne i dzisiaj je sobie zrecenzujemy. Pokażemy ciekawostki oraz wysadzimy garnek i jakiś tam jogurcik.
Warto też powiedzieć, że te petardy są bardzo tanie, bo 12 zł za 20 sztuk.
Tak.
Niestety tutaj mamy 4 sztuki, no bo trochę już postrzelaliśmy. No i dopiero teraz wpadliśmy na pomysł, żeby to nagrać. Teraz powiedzmy trochę o środkach bezpieczeństwa.
Tak, dokładnie tak. Petardy te odpalamy na ziemi i uciekamy. Bezpieczna odległość to co najmniej 5, 10, 15 metrów. Dobrze, więc tak. Teraz kamerzy... Przepraszam.
Oczywiście można to odpalać od 18 roku życia, więc z nami jest osoba dorosła. Nie będziemy jej pokazywać, ponieważ no, nie chce być ujawniana.
Dokładnie tak.
Co tu jeszcze można powiedzieć? FP3, petarda błyskowa, to ma flarę taką fajną, sami zobaczycie.
Piszę, że bardzo głośno, ale to w sumie to słyszałem głośniejsze na Sylwestra, powiem wam szczerze.
No tak. I tutaj jest, widzowie powinni znajdować się w odległości co najmniej 25 metrów, więc jeszcze trochę będziesz musiał się oddalić. Tak więc teraz zrób cięcie i my wszystko już przygotujemy.
Dobrze. Teraz zrobimy test głośności. Trzeba też dodać, że petarda ta ma flarę koloru zielonego. Teraz odpala. Wiadomo, że lepiej się odsunąć na do 25 metrów. Teraz robimy test na garnku. Oczywiście z pierwszą petardą musimy was przeprosić, ponieważ mój głośnik trochę nie wytrzymał, a nie mamy wystarczającej ilości petard, żeby przeprowadzić ten test jeszcze raz, więc niestety bardzo was przepraszam. Teraz będzie test na garnku.
I oczywiście kamerzysta będzie się musiał trochę odsunąć, żeby było widać ten garnek.
Tak, dokładnie tak.
Ja już zacznę odpalać.
Ja już się odsuwam. Teraz zrobimy test mocy tej petardy. Zobaczymy, czy da radę rozwalić dwa te jogurty. Kamerzysta będzie odpalał, a ja się już odsuwam. Widać, trzeba już uciekać.
Tak więc petarda FP3 to jest bardzo dobry przedmiot. Jak widać, poradził sobie z jogurtami. W miarę dobrze, jak na tą cenę wystrzelił garnek. Wszędzie jest upaćkane.
Teraz będzie trzeba te kawałki i ten garnek posprzątać oczywiście.
Oczywiście. No i co można więcej powiedzieć? Jest to tania, ale mi się wydaje, że dobra petarda.
Jak widać, głośnik się trochę psuł i na test petard w grudniu będzie trzeba przygotować aparat, który oczywiście ogarniemy.
Oczywiście. No i co można więcej powiedzieć? Wad to chyba nie ma.
Ocena.
Ma fajną bardzo flarę, nie wiem, czy widzieliście tak dobrze to na nagraniu.
Ponieważ w dzień to średnio tak widać, zwłaszcza na nagraniu, bo wiadomo, że to słabe.
Dokładnie. Ale no petarda chyba sobie dobrze poradziła ze wszystkimi próbami. Tak więc myślę, że ostateczną oceną tej petardy będzie 8 na 10.